Dzień dobry kochani, dzisiaj do Was przychodzę z przepisami na 3 pyszne, szybkie i zdrowe desery. Moim ulubionym deserem jest jeden. Fit Kinder Country. To jest niesamowite, że w smaku jest mega podobne, naprawdę bardzo podobne. Tutaj są kosteczki czekolady. Patrzcie. I takich pucharków wyszły mi aż 3 i został właśnie ostatni. Zaraz w dalszej części będą przepisy krok po kroku właśnie na Kinder Country, na Monte i na kulki mocy. Więc zobaczycie sobie krok po kroku, jak się takie wykonuje. Przepisy. Wy sobie oglądajcie, a ja sobie troszkę podjem. Zaczniemy od przygotowania deseru kulki mocy. Bardzo szybki przepis, efektowny, idealny dla gości. Będziemy potrzebować jednego banana, wiórki kokosowe do obtoczenia, pół szklanki płatków owsianych, łyżkę kakao i jedną łyżkę oleju kokosowego. Wkroimy banana, dodajemy łyżkę kakao, blendujemy. Taka ma być konsystencja. Wiórki kokosowe wysypujemy i tworzymy kulki i obtaczamy w wiórkach kokosowych. Wkładamy do lodówki na 30 minut. Idealny deser gotowy. Można ładnie owinąć w małe kwadraciki papieru do pieczenia i efekt będzie niczym Raffaello. Teraz przygotujemy deserek monte. Będziemy potrzebować 30 g kakao, całe opakowanie skyru, 30 g erytrolu, 40 ml mleka i 40 g orzechów laskowych zmiksowanych na pył. Dodajemy tutaj skyr, mleko, erytrol. Mieszamy, dzielimy na pół, dodajemy kakao, mieszamy, dodajemy orzechy i mieszamy. Gotowe. Jeszcze łyżkę erytrolu można dodać. Do salaterki wlewamy krem czekoladowy, a na to nakładamy biały przygotowany skyr. Jest przepyszny, chłodzimy go pół godziny w lodówce i gotowe. Czas na mój ulubiony deser Fit Kinder Country. Będziemy potrzebować orkisz ekspandowany, akurat ten dostępny w Lidlu 40 g, całe opakowanie skyru, tabliczka gorzkiej czekolady, twaróg półtłusty, no i 4 łyżki erytrolu. Wrzucamy twaróg półtłusty do miski, dodajemy całe opakowanie skyru, erytrol i miksujemy. Dodajemy orkisz ekspandowany, mieszamy. Tak to ma wyglądać. Do saladerki układamy i dokładnie każdy róg wypełniamy. Polewamy czekoladą roztopioną w kąpieli wodnej z 2 łyżkami mleka. Wkładamy do lodówki na godzinę bądź dwie. Gotowe.
Mam nadzieję, że przepisy Wam się podobały, że skorzystacie, wykorzystacie, zrobicie, podzielicie się, zasubskrybujecie kanał, dacie dzwonek, polubicie fanpage, Instagramy. Wszystko. Tak czy siak miło było z Wami się zobaczyć i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa! Ach, jeszcze jedna rzecz. Dajcie znać w komentarzu, który przepis przypadł Wam najbardziej do gustu i czy któryś już próbowaliście wcześniej. Na koniec chciałam dodać, że jest już możliwy do pobrania bezpłatny e-book z fit deserami na 25 przepisów. Wystarczy wejść na bloga, zapisać się na newsletter, a otrzymasz całego e-booka właśnie z takimi pysznościami.